Witam wszystkich w następnym odcinku z wyspy Jan Mayen. Weźmiemy sobie może strój taki zimowy, ten bardzo ładny i tutaj... A, no tutaj niestety muszę was zmartwić znowu to, bo znowu będą te jebane potworki. Tak.
Hey, you know that big expensive ship of Amanda's?
The one on the bottom of the Mediterranean?
Uh-huh, that one. She has a sister, the Tisiphone, anchored off the coast of Thailand. Looks like they're picking through your leftovers.
Excellent work, sir. Thank you. You've earned some rest. I'll take it from here.
Be careful. When you see Amanda, give her my regards.
No i jak widzicie, jesteśmy w bramę umarłych. Tutaj też nie będziemy zbierać artefaktów, ponieważ mi nie zależy na zbieraniu artefaktów, tylko po prostu na przejściu Tomb Raidera dla fanów. Przynajmniej tego. Mm, tutaj mamy jakąś czaszkę. I widzicie, to już możemy sobie odblokować. Mamy wszystko, świecimy. Boże, jak super, będę mieć motora. I widzicie, musimy zjechać teraz na sam na dół. Więc jedziemy. Nie patrzymy w ogóle na nic. Na nie też. Czasami będą przeszkody. Takie. Czasami takie. <laughs> A czasami ich nie będzie. Tak jak na przykład tutaj jedziemy sobie normalnie. A czasami tak musimy nagle. Czasami już normalnie. Czasami tak. I tutaj trzeba też. <gasps> O Boże, o Boże. Dobra, wywalaj. Rzeszowska. Rzeszowska T V. O Boże, jeszcze poleciałem do góry.
I jestem, hejka.
Hall of the Slain. Valhalla, Odin's Hall, where the warriors who died in battle came to feast and prepare to fight in the final battle of Ragnarok. That makes this Valgrind the Gate of the Dead. Old is that gate, and how to unbolt it, few now know. Hmm. Where are the Valkyries when you need them?
No, jak widzicie... O Boże. No, wrota nieumarłych to są, nie? Tak was porobię, bo ja się naprawdę was boję. Ja, ja was po prostu poprzejeżdżam, co wy na to, mordy. No, super. Dziękuję za pozwolenie. Jak tokolwiek zabrzmi. Pierwszy taki kamień. Proszę bardzo. Drugi taki kamień. Proszę bardzo. I trz- jeszcze. I trzeci. Tutaj. Jezu, jak super. Sprawia mi to przyjemność. A teraz tylko musimy wejść na samą górę. <laughs> Aha, ona, ona nie. Ona tu znowu nie. Przepraszam, że się nie odzywam, ale tu się skupiam naprawdę. Bo ja chcę to jak najszybciej tutaj przejść. I to musimy jakby teraz wszystkie takie etapy, które będziemy odwiedzać, musimy dać w odpowiednim kierunku. Czyli to będzie tam. O tutaj. No to jest to. Widzicie? I teraz światło. Światłem możemy tylko odblokować tę bramę. To jest niesamowite.
Skąd tu się wzięła para? Spytacie. Chuj wie, też się o tym pytałem kiedyś. Skok wiary, nie, ja on się tak osrał. Naprawdę, jakby to było in real. Ja nie dał rady psychik, psychicznie. Hejka. No, następne lecimy. Że, dopasować musimy. Czy tutaj nie? Nie, tutaj też. Teraz smoka. No miałem bliżej z tamtej strony, ale ja zawsze zapominam. Lara powiedziała, że niewielu to potrafi, ale my potrafimy wszystko, kochana. No i teraz będzie naj... Potem zejść stąd, nie? <gasps> Boże. Teraz najtrudniejsze, bo tu teraz będzie jeszcze para. Ścipy. Zamraź... Jest tu lód, to jest zimno. A tu jest para, która jest gorąca. I jaka to jest z tym logika? Nie wiem, żadna. Tu jest ta para, ja cię. Ty, nie spodziewałem się tego, że w tych miejscach już są. Wchodź! Ty spadło. No nie dziwię się, jak się oparzyło od pary. Nie! Po tyczce nie potrafi wejść. Kamadua. Jesteśmy na samej górze prawie, nie? Tego, czajcie to, jakie to jest wielkie. No już ten skarb wezmę, bo się prosił. Widzieliście, jak on patrzył. I to do tego. Widzicie, jak pięknie, no aż... Aż człowiek się raduje. A teraz tylko zejść na spokojnie. Bez żadnych problemów, na spokojnie. Jak na wojnie. Hm. Ona się tego złapie, bo to jest Lara. Ona może spaść z największej wysokości, a się złapać, a z najmniejszej się spadnie i się nie złapie. Bo to jest Lara. No to jak stoi. Pff. Ty debilko.
Nie, ja w ogóle chyba stąd nie powinienem na to, tylko na to, o. Od razu łatwiej będzie zejść teraz. Widzicie? No, dziękuję. Wezmę sobie tylko motor, żeby już po niego nie iść. Amazing. Co? Aha, bo jeszcze tu zapomniałem. A już miałem mówić, że coś ominąłem na górze. Już miałem, Boże. I teraz niesamowity moment. No i ekstra, jedziemy. A, tutaj też się boję, wiecie. Ty, i nakurwia mnie po mordzie. Ale tu niestety nie dam rady zrobić artefaktu. Bo tu trzeba w ogóle znać już na pamięć skrętne drogi, a ja nie znam. Widzicie, ja tu nie wiem, jak dojechać teraz tam. Bo ja tu się po prostu nie znam, ja wszędzie dam radę, tylko nie tu. Ten etap nigdy nie był moją mocną stroną. I tylko widać te oczy z daleka świecące, to jest tak przerażające. Macaroni in the pub, that's so wet.
Jezu. No, chyba że spróbujemy serio zrobić jakby tam to. Bo może się jakoś uda. Ale to jest taka czasówka. Tylko tak teraz tutaj bym musiał sobie... Właśnie nie wiem co... co... Właśnie nie rozumiem tego. Aha, to. I to jest do czego? A Boże, ten kamień to też już taki ledwo. Widzicie jak... Co jest, że to jest w takim szybkim tempie? Nie ma szans na zrobienie tego. Czekajcie, ja to muszę sobie ustawić. No dobra, spróbujemy, ale dla mnie to w ogóle nie ma szans. A, to się ledwo otworzyło. Pff, ja nawet nie wyskoczyłem z tego. Ja! Aha, to jest w ogóle do tylko, tylko do tego, do artefaktu. To nawet nie jest do tego. E, to wiecie co? To gówno z miodem w takim razie. To ja myślałem, że to jest już do tego. To ta druga tyczka jest dopiero. Do artefaktu, ale ten artefakt jest gdzieś tam. Czyli prawo, prawo, Prawo. I do dupy. Prawo, prawo. Lewo. Prawo, lewo. Prawo, prosto. Eee, nie, ja nawet tam nie chcę iść, wiecie. Zrezygnowałem. Jednak chyba nie, nie zrobiłem tej próby. No i dobra, no i trudno. Nie wszystko trzeba od razu umieć, prawda? Prawda. Ja się też uczę. <laughs> Nie no, odmawiam, śmieję się, bo po prostu dla mnie to będzie za ciężkie. W sensie to już jest strasznie zaawansowany temat i nigdy tej czasówki nie zrobiłem, po prostu ona dla mnie jest taka... No ona jest wykonalna, ale ja... Ona mnie nie przekonuje, wiecie, po prostu. Czasami mamy w życiu coś takiego. Ważne dla mnie jest teraz motora niż czasówka jakaś. No, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, bo tu będzie bardzo ważna część i chcę zrobić z tego następny odcinek. Do zobaczenia. Cześć!